Pokaż jakieś nietypowe narzędzia. O, lubię to. Myślę, że w każdym garażu, w każdym warsztacie są jakieś nietypowe narzędzia. Pokażę, ale nie wszystkie będę mówił, do czego są. Może ktoś zjarzy, do czego to właściwie jest. Takie nietypowe narzędzie. Do czego? To jest wiadomo, zegar, pokazuje godzinę, sobie mryga. To jest taka lampeczka na przykład, którą zrobiłem. To też jest nietypowe narzędzie. No to jest lampka. No to jako narzędzie można traktować. To jest zagadka numer 1, ale zagadka numer 2 jest za 100 punktów. Mało kto będzie wiedział, co to jest. To jest bardzo nietypowe narzędzie. To w ogóle było moje pierwsze nietypowe narzędzie, ale to akurat jest łatwizna. Tego pewnie nikt nie zjarzy, do czego jest. To jest za trudne, dobra, nie będę pokazywał. A to jest do kości, wiercenia w kości ludzkiej, żeby pręciki wkładać. Na przykład. Lubię takie narzędzia, które są nietypowe. Takie kowadełko to jest bardziej nie narzędzie, ale gadżet. Ale jak ktoś zgadnie jedynkę i dwójkę, to kozak. Naprawdę. Super.